Tucepi. Mała miejscowość wypoczynkowa pomiędzy Makarską a Podgorą. Mieszkamy w hotelu Villa Maria. Idziemy na plażę. Tam mamy nasze leżaczki, parasolek, materac. Początek września, pogoda 28-30 stopni. Dużo wczasowiczów. Nie ma tu problemu, żeby zostawić sobie leżaki na plaży, pójść, coś zjeść, wypić kawę. Nie trzeba się o nic martwić. O, nasz materacyk jeszcze jest. To jest woda w Adriatyku w Chorwacji, w okolicach Tucepi. Tucepi, Makarska, Podgora, pewnie wszędzie jest podobna. Plaża w Tucepi. Jedna z najdłuższych plaż w okolicach Makarskiej Riviery. Jak tak się dobrze wpatrzymy tam w góry, to może będzie widać auta, które jadą drogą na wierzchołek Świętego Jure. A tu mamy ten niby podobny widok do naszego Giewontu. I tak na prawo, jak się dobrze wpatrzymy, nie mogę przybliżać, bo jestem w wodzie, będzie Biokovo Skywalk.
A jutro tam się wybieramy. Mimo tego, że już jest wrzesień, to jeszcze sporo turystów jest. Myśleliśmy, że będzie mniej. Byliśmy 2 lata temu w Vodicach, to było trochę luźniej. A tutaj się okazuje, że sezon w pełni. Ta plaża do sprawdzenia, ale ona będzie miała, nie wiem, chyba z 1,5 kilometra. Albo i więcej. Pogoda typowo letnia, 30 stopni, 28-30. Bezwietrznie, 1-2 metry na sekundę. To praktycznie żaden wiaterek, nie czuć go przynajmniej. A powinien być, bo by było troszeczkę chłodniej. My mamy swoje leżaki, ale za leżak chyba 30 kuna. 50 kuna za leżak, 30 za parasol. Tak to sobie życzą. Gałka lodów 12 kuna. A kuna to w ogóle ostatni rok. Od stycznia ponoć Chorwacja wchodzi w walutę euro. Także jak macie jeszcze jakieś kuny, to się pozbywać. Chyba że na pamiątkę zostaną. Woda czysta. Tu jestem, nie wiem, pode mną jest może z 8 metrów. Ale dno widać. Tucepi to jest taka miejscowość, przy której bardzo niedaleko przebiega Jadranka. Ale generalnie nie ma żadnych problemów, że hałasy jakieś są z drogi. My przynajmniej tego nie odczuwamy. Dzisiaj jest taka trochę przymglona widoczność, ale tak lekko po prawej to jest wyspa Brać, a tak lekko po lewej, trochę bardziej mgliście, to jest Hvar.
Što na kraju ostalo je, utjeha i lud vrete, draga daj odluči se i kreni dalje, ne daj mu da gazite i u lice smije ti se, loše mi je kada vidim sve što ti radi. Pali dalje, kupi kofere, bolje ga zaslužuješ, ja ih barem 10 znam, što bi stali u red, znaš da ljubav tu ne stanuje, digni glavu, ne okreći se, možeš bolje prijateljice. Srce ne sluša, gubim.
Krótkie podsumowanie, czego można się spodziewać po przyjeździe do Tucepi. Na pewno jednej z najdłuższych plaż w Chorwacji. Na pewno krystalicznie ciepłej wody. Plaże są żwirkowe, nawet takie większe są kamyczki. Jest mnóstwo restauracji, takich typowych restauracji oraz dużo też takich fast foodowych, mniejszych knajpek. Nad Tucepi jest Skywalk. Można tam się wybrać samochodem. Do Parku Narodowego Biokovo w tym roku bilety, od tego roku bilety tylko i wyłącznie przez stronę internetową, żeby był porządek na górze, bo jest bardzo wąsko i kręte dróżki, może nie tak kręte, ale jest bardzo wąska droga na jeden samochód. Także to tyle, nam się bardzo podobało.